Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj. Gość poranka.
16 minut po godzinie 8, a dziś jest z nami Magdalena Olędzka, trener medyczny, studentka fizjoterapii, zawodowa tancerka. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dziś będziemy mówić o wdzięczności. No właśnie, skąd pomysł na wdzięczność u młodej osoby?
<laughs> To było w ten sposób, że w Sylwestra w zeszłym roku, czyli 2023, moja znajoma jakby skończyła cały rok praktykowania wdzięczności na Instagramie. Ja uznałam, że może spróbuję, może to będzie ta rzecz, którą zrobię w końcu tak bardzo regularnie. I w sumie co mi szkodzi? Nie wiedziałam zupełnie, z czym to się będzie wiązało w kontekście, co mi da wdzięczność, ale uznałam, że spróbuję. No i tak już 303 dzień dzisiaj.
Praktykowanie wdzięczności, na czym ono polega? W jaki sposób tego się nauczyć?
To jest generalnie bardzo, bardzo proste.
Akurat.
<laughs> Zapewniam. Generalnie szukamy, albo nawet nie szukamy, tylko po prostu dostrzegamy wszystko, za co jesteśmy wdzięczni w danym dniu. Ja sobie spisuję to wieczorem na swoich mediach społecznościowych i są to rzeczy typu zaczekał na mnie autobus albo wypiłam pyszną kawę, a z takich większych rzeczy to na przykład miałam super rozmowę ze znajomą na przykład.
Czyli dzisiaj chyba wizyta w Radio Warszawa to też będzie w ramach wdzięczności, tak?
Zdecydowanie. <laughs> Będzie. Zdecydowanie tak.
Tyle dni. Ale w jaki sposób praktykować wdzięczność, skoro jesteś taka aktywna zawodowo, tak? Tutaj studia, tak? Tutaj praktyka, tutaj jeszcze inne aktywności, tak? No bo pasje twoje, taniec, aktorstwo.
Tak. To właśnie tym bardziej, bo jeżeli mam tak dużo rzeczy, to mogłabym narzekać, że jestem cały czas zmęczona, że na nic nie mam czasu i tak dalej, i tak dalej. A dzięki temu, że dostrzegam te małe rzeczy, to po prostu jestem dużo szczęśliwsza i dużo prościej jest przejść przez te wszystkie aktywności i to łączyć.
A co powiedzieć osobom, które twierdzą, dziś nie zaczekał na mnie autobus, dziś rzuciła mnie żona, mało tego, nawet dziewczyna, nie zdałem egzaminu.
Oczywiście zależy od sytuacji i to nie jest tak, że od razu możemy dostrzegać jakieś dobre strony, ale jeżeli na przykład mamy ten przykład, że nie zaczekał na nas autobus, No to na przykład świeci piękne słońce i mam 3 minuty dłużej, by zobaczyć, jaki świat jest piękny i jak słońce pięknie świeci.
Mhm.
Takie małe rzeczy. Wiadomo, że można się wtedy spóźnić, ale no też nie wszystko od nas zależy. I zamiast te 3 minuty się wściekać i potem mieć zepsuty dzień, to można takie, dobra, no to następnym razem wyjdę 3 minuty wcześniej, a teraz mogę zobaczyć, jaki świat jest piękny.
Mhm. Po to się na siebie denerwować, prawda?
Tak, bez sensu.
Bez sensu, tak? Mhm.
Bez sensu.
A w jaki sposób, ja powiem teraz inaczej, cnota wdzięczności może być związana z tym, co Boże w naszym życiu? To się wiąże w jakiś sposób z wiarą?
Zdecydowanie, gdyż to wszystko właśnie, co nas otacza, to jest dzieło Boże i dostrzeganie tych pięknych rzeczy to jest też dziękowanie Bogu za to, że stworzył to wszystko i że możemy w tym wszystkim być, a nawet jeżeli są jakieś przykre rzeczy, no to na przykład, że możemy wyciągnąć z tego lekcję i drugi raz się z tym nie spotkać albo wyjść z tego lepiej.
A komu zawdzięczasz taką łaskę wiary? Takie podejście do życia?
O matuchno.
<laughs> O matuchno. Odpowiedź, tak?
Szczerze mówiąc, nie zastanawiałam się nad tym, ale myślę, że to, ile pięknych osób mnie dookoła otacza i właśnie, że potrafię dostrzegać to i im za to dziękować, to może właśnie tym wszystkim osobom, które są dookoła.
To pozdrawiamy serdecznie.
Tak.
Będziemy jeszcze później pozdrawiać tych bliskich i te wszystkie piękne osoby. A czy ty nie czujesz się troszeczkę takim odludkiem, może trochę wyalienowana w tym zabieganym świecie? Młoda, piękna studentka pełna radości życia mówi o tym, że warto dziękować Panu Bogu za to, co nas w życiu spotyka. Jest więcej ludzi na studiach, którzy myślą podobnie?
Coraz więcej, bo też jest to przepiękne, jeżeli ludzie do mnie piszą po prostu, że hej, dzięki twoim wdzięcznościom sama zacząłem praktykować wdzięczność. Jestem teraz dużo szczęśliwszym człowiekiem, że na przykład miałam przeprowadzkę i mi to bardzo w tym wszystkim pomogło, żeby się tak nie denerwować. I też sporo właśnie osób na mojej uczelni zaczęło działać w tę stronę i mi o tym Daje znać i pisze.
Czyli ja dzisiaj rozmawiam z liderką, z taką przewodniczką, tak?
No chyba nie nazwałabym się tak.
Akademia Wychowania Fizycznego, pozdrawiamy, tak, studentów, uczelnię całą, tak, że profesorów, prawda?
Tak. Dokładnie. Tak, bardzo serdecznie wszystkich.
Tak sobie myślę, że skoro w Katedrze Warszawsko-Praskiej mamy kaplicę adoracji, to ta też cnota wdzięczności albo uczenie wdzięczności, to też może być taka nasza modlitwa przed Najświętszym Sakramentem, prawda?
Oj, zdecydowanie. No bo to jest jednak, bo też jednym z elementów modlitwy jest dziękczynienie, no a wdzięczność to nic innego jak dziękowanie za to, co nam się przydarza. I jeżeli dostrzegamy i jesteśmy szczęśliwi, to też mamy być błogosławieni, więc być szczęśliwi.
Ale czy to oznacza, że jak się skończy 2024 rok, to ty już kończysz z praktykowaniem wdzięczności?
Nie, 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 nie.
Schowana, zaliczona wdzięczność do szuflady. Nie będę do tego wracać.
Nie, to już się stało tak nieodłącznym elementem, że ja generalnie nie myślę nawet o tym, tylko po prostu wstaję rano, jadę autobusem i o jacy ludzie są szczęśliwi.
Jaki miły kontroler, jaki miły kontroler, tak? Biletów.
Tak. <laughs> I generalnie jakby myślę, że nie skłamałabym, jakbym 10 razy dziennie po prostu łapała się na tym, że myślę o tym, że coś jest super, że za coś jestem wdzięczna. No, więc myślę, że pójdzie to dalej. Może tak jak mi radziła moja ciocia, rozwinę to w kontekście takim, że nie tylko, że wdzięczność za tarararararara, tylko że na przykład jestem wdzięczna za to, że dzisiaj jestem tutaj i mogę się z państwem tym dzielić, bo jeżeli choć jedna osoba dzięki temu zacznie praktykować wdzięczność i będzie dzięki temu szczęśliwsza, to to miało sens.
Tylko? Mhm.
Że po prostu dany przykład i dlaczego.
A jak rodzice, rodzeństwo wspaniałe podchodzi do tej twojej praktyki, do tych twoich ćwiczeń? Ja powiem tak, to są trochę takie ćwiczenia duchowe także, tak?
Tak. Podchodzi do tego tak, że zdarza mi się, bo ja generalnie to zawsze wstawiam przed snem.
Mhm.
No nie chodzę spać o 20, <laughs> więc troszkę później. I zdarza się, że po prostu jeszcze nie wstawię, a w domu jest: Madzia, a ty już wstawiłaś wdzięczność? Wstawisz ją już teraz? Ja, że zaraz tak, zaraz wstawię. Więc przypominają o tym i się upominają, aby to zobaczyć. I zdarzało się też, że robiliśmy to po prostu rodzinnie. Siadaliśmy i wszyscy mówili po trzy rzeczy, za co są wdzięczni dzisiaj.
Ale Madzia, dużo dobrego robisz. Kto jest twoim patronem z bierzmowania?
Maria Magdalena.
Mhm, no to jesteś bliska, <laughs> widzę, tak?
Tak.
<laughs> Chciałaś podkreślić jej działanie w twoim życiu. Kolejna ważna kwestia, o której usłyszałam, że po 300 dniach czy po setce robisz coś niesamowitego, żeby to uczcić?
Tak. Tak. Na 100. dzień poprosiłam moich obserwatorów, by mi napisali, za co oni są wdzięczni.
Mhm.
Spisałam sobie to i nagrałam to na Instagrama. Na 200. dzień uznałam, że no dobra, to trzeba wyjść jakoś z tym na zewnątrz, więc chodziłam po Ochocie, zaczepiałam ludzi. Ja wiem, jak to brzmi. <laughs> I pytałam ludzi, za co są dzisiaj, tak, czy praktykują wdzięczność i za co są wdzięczni dzisiaj.
Mhm.
Niektórzy patrzyli się na mnie dość dziwnie, a niektórzy otwierali się, swoje historie życia mi opowiadali, albo mówili, że to super inicjatywa i widać było, jak w nich to potem tam procesuje wszystko w głowie, jak z uśmiechem <laughs> idą dalej.
Ale o co ci chodzi, tak? Mhm. Jak neurony się łączą, tak? Mhm.
Nawet jeżeli się gdzieś spieszyli, to no 300 to już uznałam, że musi być coś jeszcze szerzej.
Dobrze, 100, 200, a 300? Spektakularnego, czyli?
Tak, czyli uznałam, że tutaj się mogę z Państwem tym podzielić. <laughs>
Ach tak, to ja dlatego pewnie tego nie widzę, bo nie mam Instagrama. Ciebie można na Instagramie znaleźć, tak?
Na Instagramie albo na Facebooku to jest na moich relacjach.
Magda, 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 Maria Magdalena?
Magdalena Olędzka.
A, po prostu.
Tak.
Dobrze, no to będziemy szukać. Mam nadzieję, że będziemy ciebie wspierać. Madziu, a teraz twoje pozdrowienia i słowo do słuchaczy.
<laughs> Dobrze. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, którzy są mi bliscy i specjalnie urwali się z różnych momentów w swoim dniu, żeby tutaj dzisiaj ze mną być. I jeżeli wstałeś, wstałaś dzisiaj rano i obudziłaś się, to już to jest na przykład pierwsza rzecz, za którą możesz być dzisiaj wdzięczny. Wdzięczna.
No to nawet do audycji wychowywać, ale jak pasujesz. A ja pozdrawiam w sposób szczególny panią Joannę i całą jej klasę. Magdalena Olędzka, trener medyczny, zawodowa tancerka, studentka fizjoterapii, praktykująca wdzięczność.
Tak. Pozdrawiamy.
Bardzo dziękuję, Madziu.
Dziękuję bardzo.